Witam. Taki ciężki, nie ciężki, nie wiem, od Boga, no to każdy wie, jak ma w sercu. Musimy badać ciągle nasze serca. Fragment będzie z Księgi Ezechiela, trzydziesty trzeci rozdział, od jedenastego wersetu. <clears throat> Księga Ezechiela trzydzieści trzy od jedenastego. Powiedz im, jakom żyw mówi Wszechmocny Pan, nie mam upodobania w śmierci bezbożnego, a raczej by się bezbożny odwrócił od swojej drogi, a żył. Zawróćcie, zawróćcie ze swoich złych dróg. Dlaczego macie umrzeć, domu izraelski? A ty, synu człowieczy, mów do swoich rodaków. Sprawiedliwość nie uratuje sprawiedliwego, gdy popełnia występek, a bezbożność nie doprowadzi bezbożnego do upadku, gdy się odwróci od swej bezbożności. Lecz i sprawiedliwy nie może żyć, gdy grzeszy. Gdy mówię do sprawiedliwego, na pewno będziesz żył, a on, polegając na swojej sprawiedliwości, popełni występek, wtedy nie będzie się pamiętało wszystkich jego sprawiedliwych uczynków, lecz umrze z powodu występku, który popełnił. Lecz gdy mówię do bezbożnego, na pewno umrzesz, a on odwróci się od swojego grzechu, <clears throat> będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, będzie obdaro- oddawał zastaw, zwracał to, co zagrabił, postępował zgodnie z zasadami życia, nie popełniając występków, na pewno będzie żył, nie umrze. Nie będzie się pamiętało żadnych jego grzechów, które popełnił. Będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, na pewno będzie żył. Lecz twoi rodacy mówią, postępowanie Pana nie jest słuszne. Tymczasem właśnie ich postępowanie nie jest słuszne. Jeżeli sprawiedliwy odwróci się od swojej sprawiedliwości <clears throat> i popełni występek, umrze z powodu niego. A jeżeli bezbożny odwróci się od swojej bezbożności i będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, dzięki nim żyć będzie. To jest fragment, tak trochę pastor powiedział, że żeby głupot nie popełnił. Bardzo dobra modlitwa. Co z tego, że jest pastorem? Może popełnić głupoty. Tak jak każdy z nas. I e, nie będę tego wersetu, fragmentu komentował, pomodlę się tylko i zacznijmy nabożeństwo. I jedyne, Nie polegajmy na swojej sprawiedliwości, tylko na sprawiedliwości Boga. Bo inaczej właśnie możemy różne głupoty zrobić, które mogą się skończyć naszą śmiercią, a tego Bóg nie chce. Także dziękuję Ci, Boże, za to dzisiejsze nabożeństwo, za ten fragment, który dla mnie mówi, do mnie mówi, żebym strzegł swojego serca, żebym polegał tylko na Tobie, na Twojej sprawiedliwości. I dziękuję Ci za ratunek, który dałeś nam w Jezusie. <clears throat> Daj nam odwagę stawać przed Tobą takim, jak jesteśmy, Panie. Jeżeli polegamy na Twojej sprawiedliwości, to, to trzymaj nas głęboko w sobie ukrytymi, Panie. Jeżeli gdzieś błądzimy, to daj nam otwarte oczy, żebyśmy mogli przyjść do Ciebie i znaleźć życie w krwi Jezusa. Amen.
Głośno do Pana wołam, ręce swe wznoszę wzwyż. Głośno do Pana wołam, życie moje daję Tobie, Jezu. Głośno do Pana wołam, ręce swe wznoszę wzwyż. Głośno do Pana wołam, życie moje daję Tobie, Jezu. Panie, kocham Ciebie całym sercem swym, całą duszą swoją, ze wszystkich sił. Panie, kocham Ciebie całym sercem swym, całą duszą swoją, ze wszystkich sił. Bo Ciebie kocham, Ciebie pragnę, potrzebuję Cię. Bo Ciebie Kocham, kocham Ciebie, Ciebie, pragnę, pragnę, potrzebuję Cię, Jezu. Głośno do Pana wołam, ręce swe wznoszę wzwyż. Głośno do Pana wołam, życie moje daję Tobie, Jezu. Głośno do Pana wołam, ręce swe wznoszę wzwyż. Głośno do Pana wołam, życie moje daję Tobie, Jezu. Panie, kocham Ciebie całym sercem swym, całą duszą swoją, ze wszystkich sił. Panie, kocham Ciebie całym sercem swym, całą duszą swoją, ze wszystkich sił. Bo Ciebie, Ciebie kocham, kocham Ciebie, Ciebie pragnę, pragnę, potrzebuję Cię. Bo Ciebie, Ciebie kocham, kocham Ciebie, Ciebie pragnę, pragnę, potrzebuję Cię, Jezu.
Jezusowi chce.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.